Hej, hej, witam wszystkich bardzo gorąco i serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Wiedźmina edycję rozszerzoną. Nas teraz będzie atakował kapłan Dagona, czy rybaka. Ale my go uchronimy i zabijemy to coś. Okej, nie ma go. Mieliśmy pogadać z kapłanem, a jeszcze zanim to, znaczy kapłanem rybakiem. A zanim to uczynimy, to jeszcze zobaczcie, mam nowy mieczyk. Znaczy wygląda on teraz nieco komicznie, bo taki krótki. Ale musiałem go kupić ze względu na to, że nie wiem, czy zdobędę mahakamski miecz, ponieważ tam nie wykonałem wszystkich zadań u królewskiego, coś tam tego końca, dobrze mówię, łowczego, o. Dlatego wolałem kupić sobie już mieczyk na zapas. I tak nie będę chyba nic więcej kupiło, więc kasy mi na razie nie potrzeba. Jakoś to na razie będzie. Mi się pogadać z rybakiem.
Mhm.
Doprowadziłem do rozejmu między ludźmi i Wodianoi. Pokonałem Dagona.
Mm.
No i co? Nic nie powiesz?
Mm-mm.
Może jednak. Krótkie magiczne słówko. Wierzę, że dasz radę.
Mm.
No dalej, bo gotowym pomyśleć, żeś gbur, mruk i tempak.
Gbur, mruk i tempak. Po prostu nie odczuwam potrzeby ciągłego gadania. Jak nie mam nic do powiedzenia, to milczę. Może nie jestem najbardziej rozmownym rybakiem, ale od razu gbur i mruk? Przesada.
Rozumiem. Nie ma za co.
Okej, ale nam chodziło o to, że ty nas wołałeś.
Mhm.
O co chodzi? Chcesz coś powiedzieć? No to mamy problem, bo nie mam pojęcia, czego chcesz.
<laughs>
Dobra, spróbuję zgadnąć. Pani Jeziora chce się ze mną widzieć?
Mhm.
W takim razie idę. Boginie nie lubią czekać. Bywaj.
Okej, no to lecimy nad wyspę Rybitw. Jak już mówiłem, ten mieczek już wygląda nieco komicznie. <laughs> Naprawdę. Tamten stalowy sprzedałem, ponieważ no niepotrzebny już mi był. Ten ma o wiele lepsze statystyki, ale ta długość jego wygląd to już jest przesada. Myślałem, że będzie dłuższy. Ale w końcu jest elficki miecz, więc odpuścimy sobie analizowanie tych elfich rozwiązań technologicznych dotyczących mieczy. No i szukamy pani Jeziora. Pani Jeziora, gdzie jest pani Jeziora? Pójść w mordy. Aha, tutaj jest pani Jezioro. Okej, no to lecimy. Czemu by nie?
Dobra, wracamy z powrotem po krótkiej przerwie. No i lecimy, jak mówiłem już, do Pani Jeziora. Najprawdopodobniej jeszcze nie otrzymamy nowego miecza srebrnego, bo taka jest nagroda od Pani Jeziora. Pewnie da nam jakiegoś nowego questa.
Tak?
Wygląda na to, że byłem potrzebny w odmętach pani.
To prawda, dlatego przeznaczenie skierowało cię tutaj. Teraz nadszedł czas, abyśmy porozmawiali o pewnej sprawie.
Oczywiście.
Jestem boginią, a ty jesteś mieczem przeznaczenia, Wiedźminie. Śmierć idzie za tobą nieubłaganie już od tylu lat.
Być może.
Mam dla ciebie dar. Dar bogini, abyś mógł zmierzyć się ze swym przeznaczeniem. Dar Pani Jeziora.
Co to za dar?
Uklęknij, Geralcie z Rivii, Biały Wilku. Przebyłeś długą, pełną niebezpieczeństw drogę. Wykazałeś się męstwem i dobrocią. Mocą boską pasuje cię na rycerza. Nie czuj strachu w obliczu wrogów. Bądź waleczny i prawy. Mów zawsze prawdę, choćby miała cię doprowadzić do śmierci. Chroń bezbronnych i nie czyń zła. Znieś to uderzenie, ni jednego bolej. Czeka cię długa droga. Widzę śmierć i krew. Widzę śnieżną zawieruchę. Przyjmij ten miecz na znak mojej przychylności. Ostrze należało kiedyś do wielkiego bohatera. Wieki leżało w głębinach, czekając właśnie na ciebie.
Pani.
Wiedźminie, nic nie mów. To nieważne, czy wierzysz w przeznaczenie, czy nie. Z pomocą ostrza zakończysz misję.
Dziękuję.
Idź, Biały Wilku, i zrób, co musi być zrobione. Niech wypełni się twój los.
Okej, czyli jednak otrzymaliśmy nowy mieczyk. Ale ondgich. Obrażenia plus 60, atak 10, 50, precyzyjne trafienie, no. Nawet super. <laughs> A questik. Pofatygować z panią jeziora, okej, ale gdzie ja mam panią jeziora? No ja tu pani jeziora nigdzie nie mam, chłopy. Jełopy.
Ona zniknęła i jak ja mam z nią pogadać? Żal, nie? Chyba dupa jak na razie. Z tą panią jeziora. No niestety, niestety. Łódka, ognisko, ognisko, ognisko. Może jak się przespię w ognisku, to ona się tu pojawi. Być może. Gdzieś tu było. Walczmy, wypróbujmy mieczyk. Dobra, nie ma tego. Dobra, oni nie żyją. Ale tu nie ma nic chyba ciekawego, mogę to zdjąć. No nie chcę z tobą walczyć. Ale muszę. Nie, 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 tam jest wywerna królewska. Nie, nie, nie. Nie chcę. Szczątki, szczątki, szczątki. Dobra, walę to, uciekamy. <laughs> Uciekamy, uciekamy. Znaczy mieczyk w miarę dobry. Jest ok. Mamy dwa nowe mieczyszka. Ale pani jeziora nadal nie ma. Nie mam pojęcia, gdzie ona jest. To wywerna mnie ciągle goni, czy jak? Ognisko, ok. No to zapiszemy grę. Prześpimy się do świtu. Znowu. I pójdziemy.
Tutaj. Do ołtarza Dagona. Ciekawe, czy tam będzie, bo jeżeli jej nie będzie, to nie wiem, gdzie ona może być. Bo w tamtym swoim jeziorze to jej tam nie ma. Ona na tym ołtarzu Dagona teraz tam przesiaduje, co nie? No tak. Ale no jej tam nie ma. Widzicie, no. Co ja mam w tym momencie zrobić? No dupa. Nie mam pojęcia. Dupa, dupa, dupa. Dobra, no to w takim bądź razie chyba, bo jak nie mamy nic innego do roboty. No to zakończymy ten odcinek. Jeżeli wam się podobało, to wiecie, możecie subskrybować, oceniać i polecać. Do następnego odcinka. Być może skapnę się, gdzie jest ta pani jeziora. No i do zobaczenia. No i bye bye.